Księga Rodzaju, rozdział 23. Śmierć i pogrzeb Sary. Sara doczekała się 127 lat życia. Zmarła ona w Kirjat Arba, czyli w Hebronie, w kraju Kanaan. Abraham rozpoczął więc obrzędową żałobę po Sarze, aby ją opłakiwać. A potem powstawszy, odszedł od swej zmarłej i zwrócił się do potomków Cheta z taką prośbą. Choć mieszkam wśród was jako przybysz, sprzedajcie mi tu u was grób na własność, abym mógł pochować moją zmarłą. Potomkowie Cheta dali taką odpowiedź Abrahamowi. Posłuchaj nas, Panie, uchodzisz wśród nas za wyróżnionego przez Boga. Pochowaj więc swą zmarłą w najprzedniejszym z naszych grobów. Nikt z nas nie odmówi ci swego grobu do pochowania twej zmarłej. Wtedy Abraham powstał i oddawszy pokłon ludowi kraju, potomkom Cheta, zaczął do nich tak mówić. Jeśli godzicie się, abym pochował moją zmarłą, posłuchajcie mnie. Proście za mną Efrona, syna Sochara, żeby mi sprzedał pieczarę Makpela, która znajduje się na krańcu jego pola. Za odpowiednią cenę niechaj mi ją sprzeda, abym miał wśród was grób na własność. Efron Hittyta, który siedział wśród swoich współplemieńców, odpowiedział Abrahamowi wobec nich i wobec wszystkich wchodzących w bramę miasta. Nie, panie mój, posłuchaj mnie. Pole to i pieczarę, która na nim się znajduje, daję ci, w obecności moich współbraci daję ci ją, pochowaj swą zmarłą. Ale Abraham, oddawszy pokłon ludowi kraju, oświadczył Efronowi wobec zebranych. Raczej ty zechciej mnie posłuchać. Daję pieniądze za to pole, przyjmij ode mnie, a wtedy dopiero pochowam moją zmarłą. Efron dał na to Abrahamowi taką odpowiedź. Panie mój, posłuchaj mnie. Ziemia warta 400 syklów srebra. Cóż to jest dla mnie i dla ciebie? Pochowaj swoją zmarłą. Abraham przystał na żądanie Efrona. Odważył więc Efronowi sumę, którą ten wymienił w obecności potomków Cheta, 400 syklów srebra, jakie były wówczas w obiegu.
Tak więc posiadłość Efrona w Makpela w pobliżu Mamre, czyli pole i znajdująca się na nim pieczara oraz wszystkie drzewa wzdłuż jego granicy stały się własnością Abrahama w obecności potomków Cheta i wszystkich, którzy wchodzili w bramę ich miasta. A potem Abraham pochował swoją żonę Sarę w pieczarze na polu zwanym Makpela, w pobliżu Mamre, czyli Hebronu, w kraju Kanaan. Odtąd pole i znajdująca się na nim pieczara przeszły od potomków Cheta do Abrahama jako tytuł własności grobu. I komentarz. W wieku 127 lat kończy życie Sara. Liczba ta podkreśla i sławi długowieczność patriarchów. Abraham jest zobowiązany do sprawowania ceremonii pogrzebowych, które dla ludzi wschodu mają szczególne znaczenie i są wyjątkowo uroczyste. Najważniejsze jest nabycie pieczary, w której ma być dokonany pochówek. We wschodnim bowiem rozumieniu życia pośmiertnego grób był najważniejszy, gdyż stanowił niejako bramę, przez którą zmarły wkraczał na miejsce ostatecznego spoczynku ze swymi przodkami i bliskimi. Pozbawienie pochówku było więc najgorszym nieszczęściem, jakie mogło się przydarzyć, gdyż skazywało zmarłego na brak spokoju i błąkanie się z daleka od miejsca, w którym wszyscy przodkowie i bliscy byli zgromadzeni na wieczność. Starożytne rozumienie życia pośmiertnego opierało się bowiem na przeświadczeniu, że istnieje bliżej nieokreślony sposób życia w podziemnym rejonie zwanym Szeol. Bardzo powoli i stopniowo pojawi się przekonanie, że życie po śmierci ma formę radosnego obcowania z Bogiem. Abraham, choć zamieszkał w Hebronie, nazywanym również Kirjat Arba, miasto czterech, być może aluzja do czterech bóstw, i posiadał obietnicę otrzymania ziemi na własność, nie ma nawet pieczary na grób. Rozpoczyna się targ pomiędzy nim a sprzedawcą grobów Efronem Chetytą, cudzoziemcem osiadłym w Kanaanie, o ile słowo Chetyta nie oznacza po prostu pierwotnego mieszkańca ziemi Kanaan. Umowa jest zawierana, jak to się zdarza jeszcze dziś między Beduinami, wśród wzajemnych uprzejmości i komplementów, tak jakby chodziło nie o zakup, ale o dar.
Nasze opowiadanie, będące częścią tradycji kapłańskiej, utrwaliło ten zwyczaj, przedstawiając go w formie barwnego i ożywionego dialogu między Abrahamem i Efronem. Wśród mnożących się aluzji, podtekstów, luźnych obietnic i ceremoniału osiągamy wreszcie rezultat końcowy. Jakby chodziło o przypadkową uwagę, rzuconą mimochodem między jedną uprzejmością a drugą, wśród okazywanej beztroski cena zostaje wreszcie ustalona i to na wcale znaczną sumę. Panie mój, ziemia warta 400 syklów srebra. Suma niewielka dla mnie i dla ciebie. Ceny tej nie da się obniżyć. Abraham musi ją zaakceptować i targ jest zakończony. Abraham przystał na żądanie Efrona. Jak wiadomo, jednostki monetarne w starożytności określane były wagą metali szlachetnych. Jeden sykl, od którego pochodzi nazwa współczesnej waluty izraelskiej, szekel po hebrajsku, odpowiadał prawdopodobnie wadze około 11,5 grama szlachetnego metalu. Tak przynajmniej wynika z późniejszych pomiarów. Abraham może wreszcie pogrzebać Sarę w grocie Makpela na polu nabytym od Efrona. Tu zostaną pochowani patriarchowie i ich żony, z wyjątkiem Racheli. Tutaj w VII wieku stanie monumentalny meczet zamieniony w 1967 roku na synagogę, gdyż zarówno Żydzi, jak i Arabowie postrzegają siebie jako potomstwo Abrahama. Ten niewielki skrawek terenu ma olbrzymie znaczenie. Stanowi niejako zalążek ziemi, która została obiecana potomstwu Abrahama. Jednak podobnie jak w przypadku obietnicy potomstwa, Abraham ma ufać Bogu tylko na podstawie znaku, jakim jest pole Efrona, które znajduje się w Makpela na wschód od Mamre. I dodatkowe objaśnienia. Żałoba i pogrzeb. Na starożytnym wschodzie uroczystościom pogrzebowym towarzyszył szczególny rytuał. Oprócz płaczu, lamentacji oraz znaków żałoby do rytuału należało rozdzieranie szat, wdziewanie na siebie wora lub innych ubiorów żałobnych, a także posypywanie głowy popiołem, chodzenie boso, targanie sobie włosów, zaniechanie używania perfum. Pogrzeb odbywał się w dniu śmierci z powodu gorącego klimatu krajów wschodnich. Dotykanie zmarłego czyniło osobę nieczystą, to znaczy niezdolną do sprawowania kultu, co dotyczyło w sposób szczególny kapłanów. Pogański zwyczaj wkładania do grobowców pokarmów i kosztowności, które miały służyć zmarłym, wyrażał wyobrażenie zaświatów, obejmujące wiarę w jakąś formę życia po śmierci.
Brama miejska. Według zwyczajów starożytnego Bliskiego Wschodu było to miejsce spotkań i interesów, zawierania kontraktów i sprawowania sądów. Było to także miejsce zebrań osób z autorytetami, zwanych właśnie tymi, którzy wchodzili w bramę miasta. Zazwyczaj starożytne miasta były obwarowane murami, a ich część najbardziej przestronna znajdowała się blisko bramy, co pozwalało wejść i wyjść z miasta. Wszyscy, którzy wchodzili w bramę miasta, mogło oznaczać także tych, którzy pełnili rolę świadków i gwarantowali prawomocność transakcji. Na koniec długich pertraktacji z Efronem Chetytą Abraham godzi się na cenę, którą ten wymienił w obecności Chetytów. Tak więc jego zobowiązanie ma charakter prawny. 400 syklów srebra. Trudno jest dzisiaj ustalić wartość sykla. Termin ten po hebrajsku znaczy ciężar. Później, jak wiemy, stanie się on monetą obiegową u Żydów, podczas gdy w naszym tekście jest to zwykły kawałek srebra o nieoznaczonym ciężarze. Wyrażenie, jakie były wówczas w obiegu, oznacza, że kupcy ustalali w danym miejscu ciężar i wartość srebra. Chetyci. Starożytna społeczność Azji Mniejszej o pochodzeniu indoeuropejskim. Stworzyli wielkie imperium, które w latach 1400 do 1300 przed Chrystusem było jednym z największych potęg Wschodu. Niedawne odkrycia praw chetyckich tłumaczą zwyczaje i praktyki istniejące także w świecie biblijnym. Jest jednak prawdopodobne, że w naszym tekście nazwa ta oznacza zwyczajne ludy tubylcze zamieszkujące Kanaan.